Cześć! Ponieważ mamy bardzo ładną pogodę, mimo połowy września, zdecydowałem się na zmianę kolejności testowania gadżetów i dzisiaj panel słoneczny. Trochę nam będą przeszkadzać dźwięki z okna, ponieważ otworzyłem okno. I teraz tak, w zestawie z panelem są 4 przystawki, które możemy włożyć w te otwory. Panel jest wielkości trochę mniejszej niż A4, cienki, z przetwornicą i z wyjściem na USB. Mam zamiar przetestować ten panel na działanie zarówno przez szybę, jak i przed szybą. No, tak jak mówiłem, samochody przeszkadzają. A to dlatego, że jeden z użytkowników YouTube'a zwrócił mi uwagę, że panel nie działał w powerbanku tak jak powinien, dlatego że ładowałem go przez szybę. Zrobimy test, podłączymy miernik, który już znacie, miernik natężenia i napięcia prądu ze sztucznym obciążeniem i zrobimy test zarówno przez szybę, jak i przed szybą. Nie będę mocować tych uchwytów, tych przystawek, ponieważ one bardzo ciężko wchodzą w te kółeczka. Pozwolę sobie przyczepić na czas testu panel po prostu taką taśmą malarską. Najpierw pierwszy test za szybą. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podłączmy więc do przedłużacza miernik. One jednak wyświetlają impulsowo, dlatego nie bardzo widać, ale jest to 5 V, no i 0 A. Podłączymy teraz obciążenie 1 amperowe i zobaczymy, co będzie. No i ciemność widzę. Czyli nasz panel daje niestety zbyt mało prądu. Napięcie praktycznie pewno spadło do zera, ale zróbmy jeszcze jeden test. Ustawmy panel prostopadle do słońca. Zobaczymy, co będzie wtedy. No okej, panel ustawiony prostopadle do promieni słonecznych. Weźmy nasz miernik. 5 V 0 A. Podłączę teraz. No i teraz to słabiuśko widać, ale jest to 2,99 V i 0,51 A.
Po ustawieniu wszystkiego ponownie po otwarciu okna. 5V 0 A. Podłączamy miernik. Słuchajcie, jest różnica. O, nawet widać, dobrze. 4,25 V, 0,73 A. 4,23, 0,73 A, czyli jest różnica, czy ładuje się, wystawia się panel bezpośrednio na promieniowanie słoneczne, czy przez szybę. Jeszcze raz test za szybą. 0,73, 4,23 V i przestawiam wszystko za zamknięte okno. Ponownie pomiar za zamkniętym oknem i podłączamy obciążenie. Znowu, o, widać 0,54 mniej więcej ampera. Napięcie bardzo słabo widoczne na kamerze, ale jest to około 2,3 V. No cóż, trzeba się walnąć w klatę, przyznać się do pewnego błędu i zrobić jeszcze raz ładowanie powerbanka, tym razem w pełnym słońcu. To było na tyle. Jeżeli podobał się Wam film, zapraszam na Facebooka, zapraszam do subskrybowania kanału, do podniesienia łapki w górę, to jest motywujące dla mnie i zapraszam do oglądnięcia kolejnych filmów. Do zobaczenia.